Powiem tak, jeżeli, no na pewno ja nie mogę o niczym innym mówić, jak tylko o Jezusie Miłosiernym, bo ja się na niczym, nie, jeszcze się trochę znam, wiecie, właśnie na chorobie nowotworowej, na raku. Kiedy mówimy o Bożym Miłosierdziu, to momentalnie gdzieś podświadomość nam Faustyna, święta Faustyna w pięknym welonie na głowie i co? Kraków i Łagiewniki, prawda? I ja bym powiedziała, tak trochę porównała teologicznie, Kraków i Łagiewniki to już jest ten Jezus triumfujący po zmartwychwstaniu. Wilno jest Nazaretem i Betlejem dla całego kultu Bożego Miłosierdzia. Ja bym powiedziała, tu się wszystko dokonało. I Jezus powiedział, jeśli my w końcu ludzie naszego dwudziestego pierwszego wieku nie znajdziemy Boga Miłosierdzia, to znajdziemy Boga Sprawiedliwego. A Faustyna widziała, miała wizję czyśćca i powiedziała, że lepiej jest na ziemi cierpieć sto lat najcięższych cierpień niż jedną godzinę w czyśćcu. Modna się stała ostatnio psychologia i psychoterapia. Nie ma mnie, zamykam się. A tutaj Jezus pokazuje, tym bardziej człowiecze wyjdź, tym bardziej znajdź kogoś, komu coś dobrego zaniesiesz, powiesz, spotkasz, spojrzysz, zrobisz. I tu w tym momencie pójdzie jeszcze siła z czegoś innego, co Jezus powiedział, że ma być to Jezu, ufam Tobie.